Dzień dobry kochani, witajcie we wtorek. Dzisiaj ubrałam się na czarno-biało, z tym, że mam czarny sweterek. Zobaczcie, taki właśnie to jest ten z Mango, gdzie jest wełna z wiskozą. Świetna jakość tych sweterków jest, nic się z nimi nie dzieje. Wiadomo, trzeba delikatnie prać, delikatnie prasować, natomiast no polecam Wam te sweterki z Mango. No i do tego mam spodnie białe z Zary. Świetnie to się tutaj mi komponuje. Nie pamiętam w sumie tak naprawdę, kiedy miałam spodnie białe ubrane. Tak naprawdę na sezon taki właśnie jesienny nie noszę białych spodni. Natomiast tak dzisiaj się przełamałam i tak wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Fajnie by to też wyglądało z takim kolorem sweterka takiego chłodniejszego beżu. Tak mi się wydaje, albo może takiego ciemniejszego beżu, o właśnie może takich rudości też to będzie fajnie wyglądać. Natomiast takiego sweterka nie mam, mam czarne, właśnie muszę chyba do lumpeksu się przejechać po sweterki, bo ostatnio szukałam w sklepach właśnie z takim dobrym składem sweterków. No i tak naprawdę jest katastrofa, bo jest wszędzie akryl, albo nylon, albo poliester. No to są fatalne składy i nie będę takich sweterków kupować, bo wiem, że w tym nie będę chodzić, bo na przykład tutaj mam wełnę i wiskozę i to jest naprawdę świetnie się czuję w takim sweterku. Jeden mam właśnie taki sweterek z Mango, co Wam pokazywałam, i on był z domieszką poliestru i tam już ten poliester czuję, mimo że tam było 15 czy 20% tego poliestru. No i tamten poliester jest short. Jak się już przyzwyczaiłam na noszenie takiej lepszej jakości, to już ten poliester mi nie pasuje. No i teraz nie mogę właśnie znaleźć nigdzie takiego dobrej jakości sweterka za nie miliony monet. Więc no muszę się do lumpeksu przejechać. Gotuję tutaj ziemniaki. Dzisiaj obiad bardzo też szybki, dlatego że ziemniaczki tylko oskrobałam. A tutaj mam pulpety z zamrażarki, które miałam i trzeba by je dojeść, bo trochę rzeczy w zamrażarce mam właśnie takich, które przydałoby się dojeść, żeby później było, żeby właśnie później była czysta lodówka, bo jak za tydzień planuję zrobić właśnie takie inne znowu potrawy jesienne, to żebym miała gdzie zamarynować, gdzie zamrozić, żebym miała miejsce, gdzie je włożyć do zamrażarki. Więc wyciągłam tutaj właśnie, mam porcję pulpetów w sosie pomidorowym. No i taki dzisiaj będzie szybki obiad. Zresztą no ja i tak muszę zjeść chyba awokado z chlebkiem i z pomidorkami, bo dosłownie za 40 minut lecę do kosmetyczki, więc nie zdążę zjeść, nie zdążę praktycznie zjeść tego obiadku, więc zjem sobie kanapeczkę, jak wrócę, to najwyżej obiadek zjem, a jak nie, no to będzie mój mąż miał. Natomiast na paznokcie, do kosmetyczki lecę na paznokcie u stóp, a tutaj właśnie zgrałam już pliki, które nagrałam. Będę zaraz edytować ten film, mam nadzieję, że dzisiaj się uda mi go wrzucić. I znowu mam mocno sfatygowane awokado, więc tak jak mówiłam, kanapeczki z awokado i z pomidorkiem. Biorę się za jedzenie i lecę do tej kosmetyczki.
bo już dosłownie mam 20 minut, więc szybko zjem i lecę. Byłam tak na szybko w Rossmannie i tutaj Wam może pokażę nowości, które u mnie będą i które będę testować. Jest to jedwabista pianka myjąca z marki Onlybio. Jak wiecie, tą markę znam z peelingów do ciała i tam jest świetny peeling migdałowy, więc jeżeli jeszcze nie testowałyście, to sprawdźcie sobie, bo to jest jeden z lepszych peelingów. Natomiast tutaj mam jedwabistą piankę myjącą i tą piankę zamierzam używać rano, właśnie po nocy, żeby właśnie tak ładnie zmyć z siebie cały ten sebum oraz no, krem z wieczoru, który miałam na twarzy z wieczornej pielęgnacji. Natomiast tutaj kupiłam balsam do demakijażu o zapachu malin i migdałów z marki Fluff. Nigdy balsamów do makijażu nie miałam, zawsze to było albo mleczko, albo płyn, więc jestem tego naprawdę ciekawa. Gdzieś tam widziałam, że ma świetne opinie u innych osób na kanale, tak więc no będę testować, bo to naprawdę jestem tym ciekawa. Tak więc jeżeli będę mieć makijaż, jak będę mieć makijaż, jak będę zmywać makijaż, to przetestuję ten balsam, no i będę go używać. Myślę, że tutaj jest mała pojemność, jest 50 ml, więc no szybko się zużyje, natomiast może akurat będzie wart tej swojej ceny. Ja kupiłam jeden produkt, jak i drugi. Ja kupiłam oba produkty na promocji, teraz w Rossmannie jest dużo promocji, tak więc no wstąpiłam, akurat byłam, więc te dwa produkty wzięłam. I jeszcze zamówiłam sobie nowe książki z Empiku. Jak wiecie, skończyłam właśnie czytać Pewną siebie kobietę. Za chwilę Wam powiem, jakie jest moje zdanie na temat tej książki. Natomiast no, jak już skończyłam jedną i jedną mam w kolejce, w którą już zaczęłam, i to jest hashtag kobiety. Chyba się tak nazywa ta książka. To właśnie później będę czytać coś, co jest też polecane dla jakby rodziców, może tak powiedzmy, ale myślę, że dla wszystkich znajomość rzeczy, znajomość takich rzeczy jak narkotyków, papierosów i tym podobnych rzeczy, więc tutaj jak ćpają nasze dzieci i tutaj mamy Highland. Podobno bardzo dobra książka i właśnie książka, którą warto przeczytać, aby nauczyć dzieci przestrzegania przed różnymi właśnie przed różnymi rzeczami, żeby dziecko potrafiło odmówić, no i takie tego typu rzeczy. Natomiast tutaj mamy Nieposkromioną książkę, którą jest teraz bestsellerem. Też stwierdziłam, że może fajna książka, to będzie raczej taka książka właśnie z tytułu Pewna siebie, z tych książek o tym, o takim rozwoju siebie, więc myślę, że Że no, będzie też fajną książeczką. Nie widziałam jeszcze nigdzie właśnie recenzji tych książek, więc tej książki akurat nie widziałam nigdzie recenzji, więc myślę, że będzie fajna. Gdzieś mi tam podpowiedział właśnie Empik, jak kupiłam ostatnio tą książkę Pewna siebie kobieta, no i czekała u mnie w koszyku, a że teraz składałam zamówienie, no to wzięłam i zamówiłam. I coś, co w sumie książka, nad którą się bardzo długo wahałam, to jest Bóg urojony. To jest książka opisująca ogólnie o światopoglądach i o takich, myślę, tego typu historiach. Recenzję tej książki nie znam. Znaczy, no, słyszałam o tej książce u jednej właśnie z dziewczyn tutaj na YouTubie i tak myślałam właśnie, że może warto by zagłębić się w ten temat. To jest książka i dla wierzących, i dla niewierzących, więc to nie jest jednoznaczna książka, przynajmniej podobno, natomiast no, jest dość gruba, więc myślę, że mi długo, długo zajmie, zanim w ogóle to przeczytam. Natomiast jak przeczytam, to Wam powiem, czy w ogóle warto to czytać. Więc zobaczymy tak naprawdę. Tak jak mówię, nie wiem, o czym jest ta książka. W sensie, no wiem, że jest o Bogu, o religii, o wierzących, niewierzących, o szacunku i o takich różnych pierdołkach. Natomiast no myślę, że warto zagłębić się i w takie właśnie rzeczy. Tak więc będę czytać. No na razie zaczęłam właśnie ten hashtag kobiety. Natomiast później mam w planach czytać tą Highland. Później Nieposkromioną, a gdzieś tam na samym końcu będę czytać właśnie Bóg urojony. Tak do... <laughs> Myślę, że to na zimę dopiero, ale mam w planach przeczytać wszystkie te trzy książki, które mam tak do końca listopada, żeby mi to właśnie tak ruszyło, a na grudzień sobie właśnie będę spokojnie czytać tą Bóg urojony. Tak jak Wam mówiłam, przeczytałam tą książkę Pewna siebie kobieta i ogólnie nie robię tutaj recenzji książek, natomiast tą książkę uważam, że warto przeczytać. Dlatego, że jest taka książka oparta na analizie, na różnych przemyśleniach. No i tutaj ogólnie jest książka o tym. Autorki książki szukały i analizowały pewności siebie w różnych dziedzinach, w takich jak sport, jak polityka, armia czy tam biznes. No i pytały różnych specjalistów, różne specjalistki, różne kobiety biznesu z różnego świata tak naprawdę. Pytały, czym jest pewność siebie. No i tutaj jakby dziwne zaskoczenie, bo dla każdego tak naprawdę pewność siebie jest czymś innym. Natomiast każdy ma, wiadomo, swoje przemyślenia na ten temat. No, tak jak mówię, jak się okazało, w genach mamy w ogóle zapisane predyspozycje pewności siebie dzięki plastyczności mózgu, natomiast możemy się też tej pewności siebie w pewnym stopniu nauczyć, więc no to jest taka fajna książka, taki, powiedziałabym, że to jest bardziej taki reportaż tych autorek i one tutaj jakby, tak jak mówię, no ale analizują różne Pod różnymi względami pewność siebie. I takie, tak myślę, że tutaj jakby ta książka pokazuje, że my kobiety pewności siebie powinniśmy się uczyć od mężczyzn i tam są na przykład różne przykłady, dlatego że na przykład przykład jest taki, że jeżeli kobieta chce dostać podwyżkę, no to ona analizuje, rozpatruje, no i ostatecznie gdzieś tam nie podejmuje tej akcji. Natomiast mężczyzna po prostu myśl zamienia w działanie, czyli jakby taką pewność siebie zmienia w działanie, czyli on jak chce podwyżkę, to po prostu idzie, niezależnie od tego, jakie będą konsekwencje. Jeżeli nie dostanie, no to nie ma porażki. Natomiast my, kobiety, boimy się bardzo tej porażki i dlatego też nie podejmujemy różnych kroków. Więc no, ta książka dużo uświadamia, dużo pokazuje i jakby myślę, że naprawdę warto ją przeczytać. Co tutaj jest jeszcze fajnego, to to, że jakby autorki później pokazują, jak pewność siebie jako matki powinniśmy uczyć dziewczynki, dlatego że no już dziewczynki od samego dzieciństwa mają wpajane, że mają być grzeczne, że jeżeli kobieta jest pewna siebie, to znaczy, że jest arogancka, natomiast jeżeli mężczyzna jest pewny siebie, to jest męski. Więc no tutaj też jest fajnie opisane to, jak pewność siebie budować u dziewczynek, jak pewność siebie budować u dzieci ogólnie. Więc ta książka mi też bardzo dużo jakby otwarła rzeczy, jakby no wiadomo, nie możemy tutaj też opierać się tylko na jednej książce, natomiast myślę, że fajnie jest przeczytać i zagłębić się w temat takich innych, zagłębić się w temat pewności siebie, dlatego że wiadomo, można się pewności siebie nauczyć, natomiast żeby się jej nauczyć, trzeba no jakby co nieco o tej pewności siebie wiedzieć, dlatego ta książka jest takim reportażem, ale może takim właśnie mini poradnikiem, dlatego że ona tutaj pokazuje różne kwestie i analizuje różne rzeczy. Ja mogę Wam polecić tą książkę, naprawdę warto ją przeczytać, bo uważam, że to jest naprawdę książka, która, no tak jak mówię, otwiera oczy na różne rzeczy i naprawdę pewność siebie dzięki tej książce. Jak przeczytam tej książce, no to wiem, że jakby niektóre rzeczy pod względem pewności siebie nas hamują jako my, jako kobiety, hamują kobiety, natomiast no, facetom to przychodzi łatwiej, dlatego też takie, co mi właśnie najbardziej się wbiło w pamięć, no to to, że kobiety powinny się pewności siebie uczyć od mężczyzn. Tak więc tak, no tutaj są różne przykłady opisane, ale tak jak mówię, no warto tą książkę przeczytać.